Dzień dobry, witamy Państwa w porannych pytaniach Radia Olsztyn. Aleksandra Skrago przed mikrofonem, a ze mną w studiu rektor Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego, profesor Jerzy Przyborowski. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Zaczynamy od gorącego, świeżego tematu, bo wczoraj Rada Ministrów przyjęła projekt zmiany ustawy Prawo o szkolnictwie wyższym i nauce przedłożony przez ministra nauki i szkolnictwa wyższego. I jak pisze sam szef resortu, celem jest uproszczenie przepisów oraz zwiększenie efektywności wydatkowania środków na stypendia i inwestycje w naukę. To są zmiany, które były konsultowane z uczelniami, są potrzebne?
Były konsultowane, oczywiście są potrzebne. My jako środowisko akademickie, środowisko naukowe, bo tutaj nie tylko uczelnie wyższe, ale także instytuty naukowe uczestniczyły w tych konsultacjach. Tak, deregulacja w pewnych obszarach funkcjonowania nauki i szkolnictwa wyższego jest absolutnie niezbędna. No, bardzo się cieszę z tego, że dotyczy to również efektywności wydawania środków, ale nie zmieni to faktu, że tych środków jest ciągle za mało. My jako środowisko podnosimy ten temat nieustannie. W tej chwili to jest 1,1% produktu krajowego brutto, a więc realnie wydatki na naukę spadły. I możemy robić różne rzeczy, możemy regulować, możemy przygotowywać nowe przepisy, ale od samego mieszania nie przybędzie, więc dla nas najważniejszy postulat, który jest w tej chwili, to jest zwiększenie środków wydatkowanych na naukę i szkolnictwo wyższe.
Na razie nie znamy wielu szczegółów, jeżeli chodzi o te zmiany, a o innych zmianach jeszcze chciałam z panem porozmawiać. Chodzi o zmiany w bezpieczeństwie. Zapewnienie tego bezpieczeństwa na uczelniach to jest ogromne wyzwanie. O tym także pan mówił po tragedii na Uniwersytecie Warszawskim. Co się zmieni w tym względzie? Chociażby sam fakt, że Straż Uniwersytecka tak naprawdę pozbawiona jest poważnych kompetencji, jest nieuzbrojona. Czy w jakim kierunku idzie ta dyskusja?
Dokładnie tak. I ta sytuacja na Uniwersytecie Warszawskim bardzo przykra, która nas tak naprawdę wytrąciła, bo my wszyscy strasznie to przeżyliśmy, ale z tego należy wyciągać wnioski, żeby się takie sytuacje nie powtarzały. Przeprowadziliśmy już analizę sytuacji, jaka jest u nas na uniwersytecie. Przedyskutowaliśmy to w gronie kolegium rektorskiego i pierwsza podstawowa rzecz to to, żeby przekształcić nasze naszą straż uniwersytecką w jednostki, to się nazywa specjalistyczne uzbrojone formacje ochronne.
Czyli jednak uzbrojone.
I co to oznacza? Co to oznacza? Że wówczas strażnicy uniwersyteccy będą mogli być wyposażeni w niektóre środki i będą mogli je przede wszystkim stosować. W tej chwili takiej sytuacja jest taka, że oni ani nie są uzbrojeni i nie wolno im stosować środków przymusu. W związku z tym to się musi zmienić, bo oni nie mogą z gołymi rękoma starać się reagować, bo po pierwsze mogą być nieskuteczni, po drugie narażają też własne zdrowie i życie na niebezpieczeństwo. Więc to jest pierwsza rzecz. Druga, która jest bardzo istotna, to są szkolenia. Szkolenia dla kadry akademickiej, dla pracowników administracyjnych, ale także studentów.
Jak reagować?
Jak reagować? Musimy podnosić świadomość tego, że to niebezpieczeństwo nie straszyć, bo strach paraliżuje, ale podnosić świadomość, jak się zachowywać. Bo na Uniwersytecie Warszawskim okazuje się, wiele osób widziało tego agresora, jego zachowania, ale wszyscy prawdopodobnie myśleli, że już ktoś zareagował, a tak naprawdę nie zareagował nikt. I trzeba nauczyć ludzi reagowania na wypadek pojawienia się choćby pierwszego wstępnego sygnału.
Procedury bezpieczeństwa to ważna rzecz. Teraz w trochę innym aspekcie tej sprawy. 5 studentek i 1 student skierowali skargę do Rzecznika do Spraw Równości Szans UWM. Zarzucili swojemu wykładowcy z Wydziału Nauk Ekonomicznych molestowanie. To sprawa nie jest świeża, bo pierwsze sygnały pojawiły się 4 lata temu, ale dopiero teraz medialnie wypłynęła. Pojawiają się głosy, że wcześniej była zamiatana pod dywan.
Nie, nieprawda. Ja jednoznacznie chcę zaprzeczyć temu, że to było zamiatane pod dywan. Funkcjonuje wewnętrzny system zapewnienia jakości kształcenia, w ramach którego po zakończeniu każdych zajęć studenci wypełniają ankietę. Oczywiście ona jest dobrowolna, ale w tych ankietach można zaznaczyć różnego rodzaju, zawrzeć jakieś uwagi. I pojawiły się takie sygnały, ale nie wiedziałem o tym.
Pan o tym wiedział od razu?
Ja dowiedziałem się o tej sytuacji z 21 roku dopiero teraz przy tych wnioskach złożonych już przez konkretne osoby. Bo co warto powiedzieć, te uwagi w ankietach są anonimowe. I reakcja była. Ja w związku z całą tą sytuacją poleciłem Zleciłem kontrolę wewnętrzną prześledzenia zarówno ankiet z tego okresu, jak i wszystkich zachowań, wszystkich podjętych działań w tym zakresie. Natomiast kontrola nie wykazała żadnych nieprawidłowości, wręcz odwrotnie, jest wyraźne stwierdzenie, że wszystkie procedury zostały zachowane. Natomiast teraz jest sytuacja inna. Studentki, 5 studentek i 1 student, co ciekawe, złożyli takie wnioski, oficjalne zawiadomienia i ruszyła cała procedura.
Już oficjalne zawiadomienie. Mhm.
Ja chcę powiedzieć, drodzy Państwo, choć rzeczywiście jest tak, że w każdym środowisku może się coś takiego przydarzyć, ale nie powinno. Najważniejsze jest to, żeby po pierwsze taka informacja wpłynęła, a po drugie, żeby procedury, które funkcjonują, zadziałały. I w tym przypadku zadziałały. 15 stycznia zostało złożone zawiadomienie do dziekana. Dziekan podjął natychmiastową reakcję, zawiesił pracownika w prowadzeniu zajęć, choć jeszcze wtedy zajęcia trwały, bo to była końcówka semestru. Ja otrzymałem informację o tym dosłownie 5 dni później, a 20 zleciłem rzecznikowi dyscyplinarnemu do spraw nauczycieli akademickich wszczęcie postępowania i 21 rzecznik podjęła decyzję o wszczęciu tego postępowania. To się toczy w tej chwili. Niestety ta procedura trochę trwa, ale zapewniliśmy wsparcie studentkom, które zgłaszały, zarówno wsparcie psychologiczne, jak i właśnie to wsparcie takie operacyjne, bo chodziło o to, żeby one no, nie miały kontaktu przede wszystkim, nie miały możliwości kontaktu z tym nauczycielem, który jest o to podejrzewany, na którego zostały złożone te oskarżenia. No i chcę powiedzieć jeszcze jedną rzecz. Z całą surowością będziemy reagować na tego typu zachowania, tak jak zareagowaliśmy teraz. Jaki będzie wynik postępowania, na to musimy poczekać. Na to musimy poczekać. Jeżeli sprawa okaże się zasadna, nie będę miał żadnych skrupułów, żeby podjąć kroki dyscyplinarne wobec tego pracownika. Nie akceptujemy takich zachowań w uczelni.
Uniwersytet Warmińsko-Mazurski szykuje się też do nowej rekrutacji. Tradycyjnie można powiedzieć, nowe kierunki pojawią się w uczelni. Czy to zapewni zapełnienie tych wolnych miejsc w sytuacji niżu demograficznego? Jak pan to ocenia? To jest bardzo trudne teraz zadanie.
Tak, bardzo trudny temat, bo ten niż niestety się pogłębia. Spodziewamy się za 2 lata takiego prawdziwego tąpnięcia.
Tąpnięcia. Mhm.
Natomiast staramy się modyfikować tą ofertę tak, żeby zainteresować nią kandydatów na studia. W tej chwili nie jest źle, bo ten wskaźnik studencki nam się trochę podniósł nawet, czyli zainteresowanie naszą ofertą rośnie, ale wprowadzamy nowe kierunki. W ostatnich latach tych kierunków było sporo. Przypomnę, psychologia, fizjoterapia, logistyka, no wiele, wiele innych. Natomiast na ten rok akademicki 25-26 modyfikujemy ofertę na studiach drugiego stopnia w zakresie komunikacji społecznej. To jest to, co Państwa pewnie też szczególnie interesuje.
Nowe media.
Tak jest, bo wychodzimy naprzeciw zapotrzebowaniu. To jest komunikacja wizerunkowa i public relations, studia drugiego stopnia, po dziennikarstwie i komunikacji społecznej na przykład. I multimedia i kreacja cyfrowa. To jest, będą nowości.
Będą więc nowości. Rozpoczyna się ważne wydarzenie na Uniwersytecie Warmińsko-Mazurskim, Kortowiada. Pierwsze wydarzenia już dzisiaj, a studenci dziwią się, że muszą w tym roku płacić i to nie mało za bilety na koncerty.
Tak, nie od tego roku płacą, bo my wprowadziliśmy te opłaty nieco wcześniej, to już kilka lat tak jest. Ale, szanowni państwo, względy różne mają tutaj wpływ na tą decyzję. Jeden z argumentów jest taki, no, finansowy. Nie da się takiego...
Impreza musi na siebie zarabiać.
Tak jest, no, znaczy nawet nie zarabiać, ale żeby do tego nie dokładać, bo to jest już w tej chwili festiwal, jak można zauważyć, porównywalny.
Mhm.
Mamy dwie takie imprezy w Olsztynie, Green Festival i Juvenalia Kortowiada.
Mhm.
One w charakterze są dość podobne. No a jednak no, student, który ma zapłacić, student i pracownik, bo tam mamy różne ceny dla różnych odbiorców. No, pierwsza wyjściowa cena to było 150 zł. Gdybyśmy na wszystkie dni, czyli na 25 koncertów, jeżeli to podzielimy, przez liczbę koncertów, no to ta opłata wychodzi jako symboliczna. Wiem, nikt nie chce płacić, tym bardziej, że kiedyś było za darmo i cały czas wracamy do tego.
No właśnie, kiedyś było lepiej, często tak słyszymy.
Ale jest jeszcze drugi argument, który chcę podnieść, bo to jest bardzo istotny argument.
Mhm.
Dzięki sprzedaży biletów i imprezie zamkniętej mamy kontrolę bezpieczeństwa. I mówiliśmy na początku o bezpieczeństwie. Dzisiaj to też jest pierwszorzędna kwestia. Jesteśmy w stanie w większym stopniu kontrolować uczestników tej imprezy i no, jakby ograniczać wstęp osobom, które tam nie powinny się znaleźć, bo mają na przykład nie takie intencje, jak powinny mieć, czyli zabawa.
Gdzieś z zewnątrz. Mhm. Bawmy się więc dobrze i bezpiecznie.
Tak jest.
Profesor Jerzy Przyborowski, rektor Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego, był naszym gościem. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję również Aleksandra Skrago. Do usłyszenia.